Cześć, dzisiaj do recenzji trafia taki box 2 CD, Słoń Redrum i Słoń Sick6Six EP. Taka obwoluta, taki kartonik. O tej płycie nie będę nic mówił, bo już jej recenzja była. Właściwie to jest to samo, tylko że inna wersja. Tylko epki się nie dało kupić osobno, więc zrobimy recenzję tej epki. Premiera była 14 lutego 2020 roku. Mamy tracklistę, 8 tracków. Z gości jest Wombat, Profesor Smok i w sumie tyle. Tak to wygląda. Tutaj słoń. Tutaj mamy informacje różne o płycie. Tutaj dwóch ziomków z Dope D.O.D. A tutaj się skrywa płyta. Się to tak ciężko wyjmuje jedną ręką. Jest taka niebieska. Według mnie fajnie wygląda. Według mnie najlepsze utwory to 3M Dick. Co tu mi się jeszcze? GTFO. Co tu było jeszcze? Make in Bleed. Xmas 2019 to też, no to takie najlepsze utwory z tej epki. Dobra według mnie. Ale na pewno nie jest jakąś najlepszą słonia, ale też jest według mnie dobrą. To na tyle, siema.